Witajcie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek samochodów. No. Zaplanowałem mapę Lucky Lucky Block ze moim kolegą, ale to może być wkrótce. Na razie pogram sobie car parking, ale multiplayer, czyli będziemy grać z gościami i nam porozumiewać się mikrofonem. No i dobra, mamy taki samochodzik, nie, oczywiście nie będziemy wpływać, będziemy tylko tym jeździć. No dobra. Tutaj macie ten silnik ma taki. No tutaj turbo sprężarki są, ale ja nie będę kupywał turbo sprężarek. Nie. Reset. No dobra. Możemy sobie pomalować jeszcze. Ach, dobra. Brzydkie to auto niestety jest. <clears throat> Taki ładny jest kolor. No dobra. Mamy. Start. Online Games. Polish oczywiście. City, czyli miasto. No, connecting. O, dobra. No trochę lagów. Czekajcie, zmniejszę obciążenia. Och, no. No niestety trochę będzie przekleństw na pewno. Takie ludzie to są no czasami niedobri. No widzicie. A co się dzieje? A ja zjeżdżam! Halo, parking. Zmniejszymy reading distance. I tutaj będziemy 60. Tu damy Revolution na tyle. A tutaj będzie niech. No dobra, niech będzie tak. Tak wygląda ze środku auto. No niestety ta kierownica nie jest po naszej tutaj stronie, tylko tutaj po stronie pasażera.
Powiem sobie, że wskazówki działają. Może nagram starszą wersję? Nie, nie nagram starszej wersji, bo nie wiem, jak się dostać do niej. Nie wiem, chyba przez Aptoida, ale nie wiem, ja tam nie umiem się dostać do tej wersji. Na pewno będzie tam jakieś problemy. Oczywiście D weźmiemy. <clears throat> I widzę, że trzeba auto umyć. Niestety nie lubię, nie umiem grać na tych strzałkach. Na tej kierownicy tym bardziej. No niestety nie jestem sam rajdowiec w grach. Ach, nienawidzę tego, jak się tak cofa. A ty ze mną wyścig robisz? Halo? Och no. No nie. Ale ja się zacinam. Czekajcie, tak gram to Fox. Car wash. Aptoidę, czekaj, co ja tutaj robię? Ja chcę myjnię. Gdzie jest myjnia? Nie widzę, bo takie malusie to są. No nie, nie można tego przybliżyć? No taka to gra jest już. Sprawdzimy tu. Mamy telefon. Taksi. Weźmiemy. O nie, kurczę, na czas? O, ja nie chcę na czas. Żartuję sobie. Jeszcze to auto nie... Oj! Nie! Nie! Zestaw! Och no. Szybko. Net, na to. Kurczę. Aha. Ała, ja. O, no. Nie, nie, nie. Ło. Zostaw mnie. Pomocy! Pomocy, ja zaraz...
Uuu. Ja sobie zmniejszę running distance. Jest w końcu! Taksi! Taksi było! Taksi! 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 Co mi tak zabiera pieniądze? Już? No taksi! To ten gość tutaj jest? Jaja sobie są. A co? Ale teraz gdzie ja mam jechać? Zmienię running distance. No niestety. Mam taki telefon. No, przestań sobie robić jaja. Pa, teraz się gorzej. Nie, T, T, D, D to jest słabe. O, teraz. Pyk. Ale silne to auto. Ło! Skopciło się. Trzeba zmienić biegi. O, na jedynkę. Jedyna. Dwójeczka. A 3 minuty to na pewno daleko. Nie, co ja tak zmieniam? Na czwórę? E tam. O, dobra, na trójkę to już oczywiście. No co tak daleko? Gdzie to ja muszę jechać? Ja. Mudzin. A dobra, ósemka. O, ale ja szybko jadę. <laughs> Ale auto powinno być silne. Piąty bieg. Pa, 200 jedzie takim autem. Co się dzieje ze środka? Ze środka auto zaraz wybuchnie. Pa, wskazówka na ósemce prawie. Okno! Refuel car. No dobra, szósteczka. Co? Co? Siódemeczka? O nie! No, co ze mną jaja robią chyba.
No ja zaraz będę 300 jechał. No nie, ja nie dojadę. Przecież ja przed chwilą miałem wskazówkę na środku. O! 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 O nie. Get fuel. O, jeszcze wypadłem za mapę. Ło! Co się dzieje? No fuel. O nie. No i co teraz? Get fuel. O! Szybko. Musimy zdążyć. Na czas. No nie, szybko minuta mamy. Szybko. No i piąteczka. Piąteczka jest już taka podstawa. No i do siódemeczki zmienimy kolejny bieg. Jedynka. O! Wow! Aha. Zaraz taksi. No kurczę, co tak auto wiruje mi? Jak prala. Och nie, nie mamy. O nie, minutę tylko mamy. Zostaw. Nie. O nie, o kurczę. Zmieniaj biegi! Zmieniaj biegi, mówię! Do ciebie, nie słuchasz się. Ojeju, o kurczę, jakiś tunel. A tu tylko tu. No, ja kurczę, te auto. Taksi! Aha! To ma teraz czołowa. Ach, no, no. No, widzę, że mam pełny refuler kara. Dobra, czyli mamy... No a teraz nie będę oczywiście w 200 jechał. Bo spróbuję, staram się... O nie, już tak szybko? O nie. Już. A te kółeczko służy dlatego, żeby zbadać, czy jesteśmy blisko. Jak będzie tego, mam tego zielonego w obramówce, czyli będziemy blisko. Ale na razie to jesteśmy bardzo daleko. Opa. O! O nie. O! Uhu! Jeju! Co ja zrobiłem? O nie. O no. Ta kamera, nie wiem, wszystkim jest najlepsza. Ta kamera pobiła legendę. Mi też się podoba, ale nie podoba mi się to, że takie rzeczy się odwalają w tej grze. No i jak ja teraz dojadę?
No mówiłem ci coś. Szybko. Dobra, czwarty bieg, jedziemy. No i piąty. Musiałem się szybko rozpędzić niestety. Bo tak to ja się nie bawię w ciciu babkę. Player, kratka 5. O nie, już nie mogę. Czekaj, list BMW. Kto daje mi za auto? Ło, ło, ja chcę. Ale ja nie dojadę. O dobra, już zmieniamy, już. Nie męczę się tym autem. Was mi turbo, nie to turbo, tylko ten tłumik mi zaraz wybuchnie. Rozkryje mi się zaraz auto. O, jesteśmy blisko. Chyba nie. Ojej, co to za miny? Jakieś emoji jakieś? O kurczę, mówiłem ci, żebyś mi na M zmienił. No teraz i C, i paca, a i C pajacu. Dobra. Staram się nie mówić tak brzydko, bo później będzie film o ograniczonym dostępie. Ojej, co się zmieniło? O, co się stało? Co się stało? What the hell? Co się stało? No takie żadne jaja zrobicie? No ale co to auto nie może... No i mówiłem, że już mi się zepsuło to auto. A dobra, już. Okej. Jakie fajne dźwięki ptaków. No nie, teraz ten telefon. Taksi. O nie, ile kilometrów? Okej. Okay. Idziemy. O nie, o no, o no, a. A nie, gdzie to jest? Taksi, gdzie on jest?
Ach, specjalnie w tym piachu. Ja nie mam offroada. A teraz gdzie ja mam się zawracać? Na tym gównie psiemu. No, no i mówiłem, że się żyga. No. On by chyba słyszy w mikrofonie, na pewno. Dodajmy gazu do czwóry. No dobra, do trójki. No tam to już. No tu się tylko trafiać. No co ty? No, no przecież ja. Szyb! O! O nie. Silnik zepsuty. A teraz co? A teraz zacina mi się, tak? No nie, e. Teraz ja. No nie, szybko. Ja nie jestem w połowie, nawet nie w połowie nie jestem. To jeden auto nie trafiło. No co się śmiejesz? Znaczy nie śmieję się, tylko jakiś obrażony jest. Tak się nie znam na tych emoji. No co, jesteś zły? To przez ten mój telefon, internet, czy to, jak to się tam nazywa. A ty co? Barierka nawet się nie otworzy? W waszym życiu by było takie coś, to by się od razu rozwalił. A teraz zmieniam już. Ja byłem do szóstki zmieniał. Do tego biegu do szóstki. Nie. No dobra, szybciej. Kto wymiana? O, Betty. No niestety. Ale dobra, jesteśmy w połowie. Ja może do czwórki. Ja w czwórkę się nie zmieniam. Na piątkę ciśniemy, ale to auto ma zepsuty silnik. Chociaż z tyłu jest ok. Na 2 minuty. Do siódemki mi dociśnie, zmieniam bieg na szóstkę. No na pewno się nie dociśnie.
Nie! Dobrze. Czekaj, sobie zmieniam bieg. Co się śmiejesz? Ze mnie to nie jest, to jest poważna sprawa. No ja ci zaraz dam. Szybciej. No i tak teraz tak wolno jadę. O, blisko już jest. No, God. Nie, czemu tędy? Aha. No i takie rzeczy doprowadzają do tego wniosku. Ile? 55. Kupię auto za 50K i za 5 5 ten 3. No ci zrobiła. What? Halo, ja ile muszę jechać? Przesada? Jak no, jak ciemno, strasznie. No ja nie zdążę. A tak blisko. Coś jest to. Gdzie ja musiałam iść w ogóle? DM już nie będę się męczyć. Co? Co? O, dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Jak chcecie więcej odcinków z jakichś różnych gier, które mogę sobie wymyślić, na pewno następnie mogą być jakieś boksy, na pewno, bo dawno nie nagrywaliśmy, bardzo dawno nie nagrywaliśmy boksów. Boksy? No dawno. Mogę się mylić, a chyba ostatni odcinek z boksem to był chyba czy muzyka Brawl Stars. Nie wiem, bo to było na ostatnim kanale. Czy box pierwszy edycji? Nie, to był już później. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, cześć i papa. No ta kamerka mi przypomina z GTA 3. Ja wam cześć i papa, chyba to pójdę. Zostawcie 10 łapek w górę, z 12 i wpadajcie na kanał Innowana Peżanowska, na mój kanał. Później będę też miał na lepsze odcinki, to lepszy telefon będę miał.
Przypominam, że w te lato, no w tamtym, w 23 roku, w te lato będę miał, w te wakacje, znaczy będę miał już lepszy o wiele telefon, będzie to Samsung 200, 128 GB, na pewno będzie lepszy, będzie lepsze filmy, nie będzie się zacinał, a ja wam dziękuję i cześć i pa pa!